Czym żywią się borsuki? Borsuki są to zwierzęta, które są wszystkożerne. Do tego są niesamowicie elastyczne, są prawdziwymi oportunistami, jeśli chodzi o odżywianie i żywią się tym, co są w stanie zdobyć. I pokarmem pochodzenia roślinnego, zwierzęcego, co jest dostępne, jest zjadane. Chociaż należy zaznaczyć, że niekiedy nawet dwie trzecie ich pokarmu to są dżdżownice. Tak, borsuki szczególnie upodobały sobie dżdżownice, tylko że oczywiście ta gama pokarmu, jaki spożywają, jest o wiele szersza. Zacznijmy od pożywienia pochodzenia zwierzęcego. I po pierwsze, oczywiście borsuki polują. Polują między innymi na myszy, szczury, zające, ryjówki, krety, jeże i są naprawdę bardzo sprawnymi myśliwymi. Tylko że gdy na ich terenie, gdzie polują, znajdzie się na przykład kot, to niekiedy również dojdzie do no, złapania tego kota, kiedy ma dostęp do na przykład hodowlanych królików, to również borsuk potrafi się nimi zainteresować i po prostu je upolować. Ale żywią się również padliną, żywią się również ptakami, żywią się jajami i pisklętami tych ptaków, które gniazdują na ziemi. Żywią się też owadami i są to chrząszcze, gąsienice, osy, trzmiele. I tutaj jeśli chodzi o ten rodzaj pokarmu, to borsuk też bardzo chętnie z niego korzysta. Jeśli chodzi o pożywienie pochodzenia roślinnego, to tu też nie jest to zwierzę wybredne. Zboża takie jak owies, kukurydza czy też pszenica, owoce, gruszki, śliwki, jagody, borówki, maliny, żywi się też buczyną oraz żołędziami, więc tutaj jest zbliżony na przykład do dzików. Żywi się też bulwami roślin. Pamiętajmy, że są to zwierzęta, które często odwiedzają sady i żywią się tymi owocami, które spadają, więc te wspomniane jabłka czy też gruszki też są dla nich bardzo fajnym i bardzo łatwo dostępnym pokarmem. Oczywiście, jeśli chodzi o pożywienie roślinne, zjadają również trawy czy też koniczyny i inne zielone części roślin. Więc każdy łatwo dostępny rodzaj pożywienia jest zjadany przez borsuka. Jeśli ma możliwość, upoluje, jeśli ma możliwość, zje padlinę albo na przykład znajdzie gniazdo, to zje jajko albo pisklę, czy też ptaka, który znajduje się w tym gnieździe. Jeśli chodzi o znalezienie pokarmu roślinnego, jest tak samo.
Owoce, jagody, zielone części roślin, owady. Owady to już oczywiście pokarm pochodzenia roślinnego, do wyboru, do koloru. Oczywiście, gdy znajdzie grzyby, gdy znajdzie jakąś żabę, węże, jaszczurki, traszki, również nie ma to znaczenia. Znalezione, zjedzone. Jeśli tylko jest w stanie coś upolować, znaleźć, to, to automatycznie może stać się jego pożywieniem. Ale jeszcze raz powtórzę, że to dżdżownice są tym bardzo, bardzo ważnym, najważniejszym źródłem pożywienia dla dzisiejszego bohatera. Dlatego borsuki preferują miejsca, gdzie tych dżdżownic jest więcej, czyli jakieś widne lasy, zarośla, wilgotne łąki, miejsca, gdzie te dżdżownice występują w większej ilości. Pokarm łatwo dostępny, pokarm, który no, jednak w swoim składzie ma wszystko to, prawie wszystko to, czego potrzebuje borsuk, więc borsuk jako taki prawdziwy oportunista jak najbardziej korzysta z tego źródła pokarmu. Ale jeszcze raz powtórzę, są to zwierzęta, które jedzą dosłownie wszystko. Czy to będzie kret, czy to będzie jeż, czy to będzie padlina, czy to będzie jakiś ptak, czy też kot, kukurydza, grzyby, jagody, wszystko jedno. Byle tylko dostarczyć do swojego organizmu odpowiednią ilość składników, które są potrzebne, żeby borsuk przeżył. Więc jeśli pomyślimy następnym razem o borsukach, to musimy zdawać sobie sprawę, że są to zwierzęta, które w doskonały sposób są w stanie wykorzystywać to, co je otacza, i to zdobywanie pożywienia jest dla nich czymś naprawdę, w odpowiednich warunkach oczywiście, nie sprawiającym problemów. Pamiętajmy jednak, że są okresy, że nawet borsuk może mieć problemy z tym pożywieniem, z dostarczeniem sobie odpowiedniej ilości pożywienia. No ale o borsukach jeszcze nieraz porozmawiamy. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.